Obalić mit różnic między American English i British English. Krzysztof Sarnecki, Quest for English. Bardzo dużo słyszę pytań dotyczących, a w jakim języku uczę, czy American English, czy British English. No jest oczywiste, że pół życia spędziłem w Stanach Zjednoczonych, 20 lat, w związku z tym operuję tą wersją American English. Ale pytanie brzmi, to jak to jest z tymi różnicami? Przede wszystkim jest to, użyję <laughs> słowa, wymyśliłem sobie w tym momencie, diabolizowane. Kochani, ucząc się języka, czy się uczysz brytyjskiego, czy amerykańskiego, naprawdę uczysz się angielskiego i trzeba się skupić na tych podstawach. Później, kiedy rozwijasz język i tak go rozwijasz w okolicznościach, które osadzają cię w którymś z tych obszarów. No ale jeżeli jesteś w Polsce i kontaktujesz się z całym światem, no to i jeden, i drugi jest dla ciebie istotny. Ale tak naprawdę odpowiem w ten sposób na to pytanie, co jest lepiej, co jest gorzej. O wiele łatwiej uczyć się języka American English z bardzo prostej przyczyny, ponieważ język American English, ale uwaga, American English ten z tak zwanej, z okolic Midwest, to tam, gdzie ja mieszkałem, czyli to jest z okolice stanu Illinois, Chicago i ten język jest bardzo klarowny. On jest też nazywany amerykańskim telewizyjnym. No i teraz, dlaczego jest prostszy, jeżeli chodzi o naukę? Dlatego, że w języku amerykańskim wymawia się końcówki, w związku z tym my niejako widząc słowo, słysząc go, wizualizujemy sobie i dla nas to jest bardziej zrozumiałe. Natomiast język British English wcale nie jest straszliwie trudną wersją. Oczywiście lokalnie ktoś może mówić takim językiem, że nikogo nie zrozumiemy, tak jak po polsku. Ktoś będzie mówił strasznie szybko, albo mówi jakąś odmianą slangu, albo jakieś okolice będą wpływać na język i ktoś powie jakąś gwarą i tak dalej, wrzuci jakieś słowa i to zaczyna być trudne. Ale no, jaka jest różnica? No, jeżeli w języku British English ja powiem power, tak? No to co słyszymy? No słyszymy jakieś power, power, nie wiadomo co to jest, tak? A w amerykańskim powiem power i wszyscy wiedzą, że tu chodzi o siłę, o moc, jakkolwiek to będziemy tłumaczyć. No ale jak się usłucha z tym językiem, z czasem, jesteś zagłębiony, przestaje to być problemem. Natomiast to jest ta delikatna różnica. Dlatego jeżeli ktoś się uczy i uczy się w wersji American English, jest łatwiej, szybciej się rozrusza, a później jak wejdzie w rytm, to nie będzie problemu. Natomiast drugim elementem, absolutnie demonizowanym, ja tak użyłem tego słowa diabolizowanym specjalnie, demonizowanym, to jest to, jakie są zasadnicze różnice w tym, że jak mówisz po brytyjsku, to jest słownictwo zupełnie inne, nie będziesz rozumieć. Ludzie kochani, nie tylko będziesz rozumieć, ale z kontekstu wiele rzeczy wynika, a poza tym tych różnic jest tak niewiele w skali, że i tak z czasem kapniesz, o co chodzi. No dobrze, no będziesz mieć w ciągu roku 5 sytuacji, których jako Amerykanin nie zrozumiesz Brytyjczyka, jeśli chodzi o słowa i odwrotnie. Mam na myśli oczywiście Amerykanin w sensie uczący się w tej wersji amerykańskiej czy brytyjskiej. No i co z tego? Jakie to ma znaczenie? Ile się na temat gada, ile się mówi, po co? Ludzie, upraszczajmy sobie.
I teraz chcę Wam pokazać też właśnie, dlaczego się tym nie trzeba przejmować. Pokażę Wam parę fraz w języku American English i British English i zobaczycie, że użycie innego słowa w danym momencie w wielu sytuacjach po prostu nie ma żadnego znaczenia. Ba! Pokazuje, że na przykład użycie przyimka, czy to jest przyimek taki czy taki, nie ma znaczenia, bo jeden i drugi jest dobry. No bo tak, jeżeli w języku angielskim powiem pracuję od poniedziałku do piątku, prawda? No to jakie to jest zdanie w języku American English? I work Monday through Friday. W języku British English to będzie I work Monday to Friday. No to mam użyć Monday to Friday czy Monday through Friday. W obu językach oba te przyimki są przyimkami tak klarownie zrozumianymi w tym kontekście, że nie ma znaczenia. No i teraz nawet jak teraz sobie będziesz starać się zapamiętać, której wersji jest co, po co? Czy powiesz tak, czy tak, każdy cię zrozumie. No bo przyimek to, no to to jest przyimek półdynamiczny, prawda? Bo on gdzieś się ciągnie coś, gdzieś się kończy. Through to jest dynamiczny, bo on się gdzieś zaczyna, ale nie wiesz gdzie i kończy się nie wiadomo gdzie, bo to jest poprzez. No i co z tego? I co z tego, że tak jest? W związku z tym pokazuje to, żeby się nad tym nie skupiać. Dlatego nieraz jak użyjesz jakiegoś przyimka, użyjesz go nieskładnie. Zamiast powiedzieć he sits at the table, at this table every day, albo powiesz he sits on that table every day, no to przecież wiadomo, że jak powiedziałeś on albo with that table, to ktoś poczuje, że to nie jest gramatycznie, ale każdy kapnie, o co chodzi. Tyle, że jeżeli chodzi tutaj o stół, to relatywnie jest to prosto zapamiętać, bo to jest taki zwrot bardzo typowy i tak dalej. Ale popatrzmy na następne zwroty w języku angielskim i tutaj wersję British English i American English. Gram w drużynie. W języku American English będzie I play on a team. W British I play in a team. No i co ty na to? No to on a team czy in a team? What's the difference? Who cares? Kogo to interesuje? No ale to też pokazuje, że jeżeli dwa przyimki są używane w tym samym angielskim, jeśli chodzi o korzenie, to znaczy jak ty się pomylisz, to też tak może być, nie? A tutaj akurat nie ma pomyłki. To pokazuje ten uniwersalizm. Pamiętajmy, w języku angielskim nie ma odmian przymiotników, rzeczowników, czasowników. To powoduje, że to jest układanka słów. Ten kontekst i kolejność słów jest istotna. Jeżeli ten temat jest dla Ciebie interesujący, a chcesz poznać więcej różnic, ale uwaga, nie po to, żeby sobie pokomplikować, ale żeby się tym pobawić, a może wyłapać kilka rzeczy, które są warte tego, żeby się dowiedzieć. Na przykład takie, że po amerykańsku będzie I'm going to the movies, a po brytyjsku będzie I'm going to the cinema. No okej. To wejdź sobie na link, który jest w opisie tego tekstu, tego filmu i bezpłatnie zupełnie ściągnij sobie różne ciekawostki, różne fajne rzeczy. No i myślę, że to będzie coś, co Cię czasami rozbawi, ale też bez obciążenia otworzy Ci oczy na pewne rzeczy i Cię wprowadzi w temat jeszcze bardziej.
Więc zapraszam serdecznie do bezpłatnych materiałów. A teraz zdanie: mieszkam na ulicy Kwiatowej. No, w języku American English powiemy I live on Kwiatowa Street. W języku brytyjskim powiem I live on albo in Kwiatowa Street. To zaraz, to w brytyjskim mogę powiedzieć tak i tak, to jaka jest poprawna? No każda jest poprawna. Widzimy? Więc nie róbmy z tego problemu. No i teraz dlaczego w języku brytyjskim jest in Kwiatowa Street? Dlatego, że język brytyjski wywodzi się, że się tak wyrażę, z pewnych, ma pewne korzenie, był protoplastą dalszego rozwoju języków i dlatego później jest australijski, amerykański i tak dalej, ale dlaczego jest in po brytyjsku, a po amerykańsku nie ma? No, tak się ułożyło, bo Amerykanie upraszczają, ale generalnie rzecz biorąc, przyimek in dotyczy kubatury. Jak coś jest in, to jest w pudełku, nie? A ulica, no to jest po naszemu, to jest płaska ulica, to jest powierzchnia, więc powinno być on, bo to, co jest na powierzchni, to jest on, a to, co jest w kubatorze, to jest in. Ale Brytyjczycy, jak mają te miasta ciasne, to wszystkie mają budynki, tak? Więc jak jest ulica w mieście, wiadomo, że to jest kubatura, dlatego jest in. Okay? Natomiast on the road i tutaj ta logika się pojawia, no bo na drodze, no to nie ma raczej domów obok, to nie jest kubatura, tylko jest płaska droga i tak dalej. <laughs> No ale z drugiej strony można ciągle uważać, że ktoś mieszka na ulicy. I teraz Amerykanie powiedzą I live on, no i co z tego? No już, no ale no i zastanów się nad tym, co ci daje ta informacja. No tak naprawdę nic, zapomnij o tym, czy tak powiesz, czy tak powiesz, nie ma znaczenia. Oczywiście jak zanurzysz się w języku, z czasem nawet nie będziesz myśleć o tym, co mówisz, bo po prostu wyjdzie ci to automatycznie. Ja przyznam, że ja nawet gdybym miałem się zastanowić, jak ja mówię, no to ja musiałem się zastanowić nad tym i odszukać, gdybym powiedział automatycznie. Faktycznie ja mówię I live on, no bo w Stanach się wychowałem, ja to mówię automatycznie, ale jakbym powiedział in, nie ma problemu. Kolejny przykład na to, żeby nie demonizować tego całego obszaru. Co robiłeś w weekend? What did you do on, during albo over the weekend? To jest American English. Brytyjczycy często powiedzą what did you do at the weekend? Czyli mamy cztery przyimki, każdy z nich użyty ma sens. To bo jak się zastanowisz, over to poprzez, tak? Jak powiesz during, to w czasie. Jak powiesz on, no to to jest na tej powierzchni tego tygodnia. A at to jest co robiłeś tam w tym obszarze czasowym związanym z weekendem. No więc to jest powiązane. Wszystko jest logiczne. No i co? I nagle, co mam powiedzieć? To które mam użyć? A użyj któregokolwiek i każdy będzie w porządku. A więc mamy during, over, mamy on i at po brytyjsku. No i znowu proste. Brytyjczyk powie where are you? Amerykanin powie where are you at? Czyli gdzie jesteś? No okej. Jedno i drugie jest zrozumiane. Tak jakbym chciał powiedzieć, gdzie jesteś albo w jakim punkcie jesteś. No, Albo przy czym jesteś? No, to jest to samo. A więc where are you at? Równie też mogę powiedzieć where are you in? Jeżeli wiem, że gdzieś jesteś w środku, gdzieś wlazłeś i tak dalej, i tak dalej. No tak się nie mówi, bo to musi być bardzo sytuacyjne. Ale where are you at? To znaczy gdzie jesteś, przy jakim punkcie jesteś, gdzie cię znajdę. Ale where are you to jest też pytanie bardzo eleganckie, prawda? Amerykanin zazwyczaj powie, porozmawiam z moim szefem, z bossem, no możemy po polsku powiedzieć, I'll talk with my boss. A Brytyjczyk częściej powie I'll talk to my boss. Chociaż ja w Stanach też słyszałem wielokrotnie ten zwrot to. A więc mamy częstotliwość with my boss w Stanach Zjednoczonych, a w Wielkiej Brytanii to my boss. No i co? Znowu nie ma problemu. Którego użyjesz, jest ok. Ale są pewne różnice. Na przykład, jeżeli chcesz kogoś poprosić, powiedzieć tak, zatelefonuj do mnie na mój numer telefonu, tak? W takim sensie. No to po amerykańsku ja bym powiedział call me at my telephone number i tutaj podam jakiś numer telefonu, prawda? Albo po prostu powiem call me. <laughs> Brytyjczyk częściej powie ring me. Tak? Ja w Stanach będąc nie słyszałem nigdy, żeby ktoś powiedział ring me, tak? No ale teraz tak. Ile musimy się uczyć, jaka to jest ekwilibrystyka umysłowa, żeby poczuć słowo ring, tak? Ring, dzwonić i tak dalej. No i call też, tak? Zawołać albo call, no już rozumiemy jako też telefonować. W związku z tym to jest różnica, bo to powiemy częściej tak, częściej tak. To ile to potrzeba? No i takich różnic będzie, niech będzie 30, takich codziennych, tylko wyłapiemy to bardzo szybko. Poza tym pamiętajmy jedną rzecz, no jeżeli gdzieś jesteśmy obyci, no to bardzo szybko poznajemy te różnice. Jeżeli ja będę używał słowa call, bo się uczyłem po amerykańsku, a usłyszę kilka razy ring me, no to szybko na to przeskoczę, prawda? No i taki przykład, gdzie słowo robi różnicę. Po amerykańsku powiem I'm waiting in line, jeżeli chcę powiedzieć czekam w kolejce, tak? Po brytyjsku powiem I'm waiting albo I'm standing i tu użyję słowa in queue, a nie in line. No to to jest to słowo. No jak ktoś się uczy amerykańskiego, może nie rozumie, co to jest queue. Akurat tak charakterystyczne, że szybko sobie zapamięta. Usłyszy to kilka razy. Natomiast sama idea użycia tego w kontekście będzie powodowała, że jak ktoś nie rozumie, znaczy queue i powie what? What is it? Queue. A to powiesz line. I have some people in front of me, so I have to wait. No i każdy kapnie, o co chodzi. No i ostatnia różnica też jest różnicą, którą jak się znajdzie jakiś anglista, który nie rozumie sensu komunikacji językowej, tylko nauczyli go w szkole i będzie terroryzował swoich uczniów, czyli blokował przed mówieniem, no to wam powie tak, że w pewnych sytuacjach nie wolno używać jakiegoś tam zwrotu czasu i tak dalej. I to jest właśnie różnica między American English i British English. Abstrahując od tego, że Amerykanin napisze słowo night już bardzo często jak? No tak jak light, tak? Światło, albo night, noc. Light na piwie jest napisane light. L-I-T-E. Prawda? Tak jak widzicie na ekranie. A słowo light powinno być napisane Light, tak? No i tak samo jest z night. No, mieszkałem w Teksasie, no to tam częściej się spotykało takie rzeczy. Oni upraszczają i tak dalej. Nie przejmują się niczym i tak dalej.
I ktoś powie, no ktoś się z tym nie zgadza, bo ktoś lubi piękny język angielski, tak jak piękny język polski i tak dalej. My teraz nie decydujemy, czy to jest piękne, czy niepiękne, tylko czy jest komunikatywne, bo o to chodzi, tak? Ktoś jak wejdzie na pewien pułap, w pewnym momencie zrozumie i chce sobie klarować język, to sobie będzie klarował, ale najpierw rusz do przodu i omawia. I teraz mówi się tak, nie powinno się powiedzieć I just arrived, tak? No bo słowo just pasuje tylko do czasu present perfect, tak? Ale w Stanach Zjednoczonych wielu powie I already did it, albo I did it already, gdzie normalnie uczymy się, że powiemy I have done it already, tak? I częściej w brytyjskim używamy tego perfektu, a w języku American English coraz częściej używany jest czas przeszły prosty. I teraz w związku z tym daję Ci zadanie domowe. Wejdź sobie na Google, jak się to mówi, czyli Google, i wpisz sobie zdania z takim słowem jak already, just i to zdania w czasie przeszłym prostym. Albo przeglądnij sobie tytuły piosenek, albo słowa piosenek. Zobaczysz, jak często jest złamana zasada, że takie słowa właśnie I have already, I have just i tak dalej są użyte w czasie przeszłym prostym. Tak? No i to wszystko. Nie mnie ocenia, czy to dobrze, czy źle, po prostu tak używają. No to jeżeli tak używają, no to pytanie brzmi, to co się stanie, kiedy ty będziesz mylić i czasami teoretycznie pomylisz, już jest I just did it. To co to znaczy? No, <laughs> najważniejsze jest to, że będziesz komunikatywny, komunikatywna. I do tego dążymy. Dlatego zwróćmy uwagę na to, że jeżeli słuchamy kogoś, to buduje w nas, ale wiesz, to są wielkie różnice i tak dalej, to no, posłuchajmy go i powiedzmy, że się tak wyrażę, zadajmy jakieś pytanie, zmieniając temat, bo nie ma sensu tych ludzi pouczać, bo to są ludzie, którzy są obciążeni albo się popisują. A tutaj skupianie się na takich rzeczach to jest zawracanie sobie, a przede wszystkim głowy, ale innym też. No i nie zapomnij, w opisie masz link, bezpłatne, fajne materiały, ciekawie opracowane, więc to jest to taka ciekawostka, którą się fajnie pobawisz, a może kogoś zaskoczysz. Zapraszam serdecznie. Jeżeli znacie jakieś różnice, chcecie je opisać, no to wrzućcie w komentarzach pod tym filmem. Może jakieś ciekawostki, może macie jakieś pytania, zapraszam. Zapraszam serdecznie do tego, żeby przekazać ten link, film komuś, kto być może ma z tym duży problem i diabolizuje to, uśmiecham się teraz do Was, czyli demonizuje to. Po tej stronie widzisz subskrypcję, zapraszam, zaznacz dzwoneczek, dostaniesz informację, kiedy pojawi się nowy film. A po tej stronie masz propozycje filmów, które trochę nawiązują do tej tematyki, a tak w ogóle good luck and don't worry about it. Who cares about the version, American or British? Let's just do the best you can do in English language communication. Good luck! Krzysztof Sarnecki.
Zapraszam na bezpłatne szkolenie online ze mną. Wiem, jak wygląda nauka języka angielskiego w szkołach, na kursach, na korepetycjach. System edukacji powoduje blokadę i strach przed mówieniem. Znasz to, prawda? Uczysz się kilka lat i wciąż nie mówisz swobodnie? Na najbliższym szkoleniu pokażę Ci, jak w zaskakująco prosty sposób osiągnąć swobodę komunikacji po angielsku. Poznasz autorską, przełomową metodę nauki języka obcego. Kliknij poniżej i zapisz się. Bezpłatnie.